Miejsce trzecie. Wolontariat. Poznajmy kolejną niezwykłą bohaterkę.
Całe życie, ponad czterdzieści lat pracuję z osobami z niepełnosprawnościami, z osobami chorymi, z osobami chorymi psychicznie. Mam jeszcze tyle siły i tyle energii, tyle radości, tyle wszystkiego w sobie, że potrafię się tą radością jakby zarażać jeszcze innych i pracować, jeszcze pracować mimo tego, że jestem na emeryturze. Wolontariusz, myślę, że to jest taka osoba, która umie sercem kochać, która umie sercem patrzeć i dla której dobro czynione dla drugiego człowieka jest najwyższą wartością. To, co robię, to zawsze wraca. To daje mi taką siłę, taki napęd do dalszej pracy. I mimo tego, że czasami nie chce mi się iść, tak po prostu, bo czy zła pogoda, czy więcej w pracy, czy problemów, to jednak już jak zachodzę przez ten próg, to już jest moje życie, moja bajka.